Witam Was bardzo serdecznie 26 września w piątek i sięgamy po Boże Słowo z Księgi Psalmów, dokładnie z Psalmu 3, trzeci i czwarty werset. Wielu mówi o mnie, nie ma dla niego ratunku u Boga. Ale Ty, Panie, jesteś tarczą moją, chwałą moją i Ty podnosisz głowę moją. W tym fragmencie widzimy dwa bardzo istotne aspekty. Pytanie, na ile wpływają one na nasze życie? Którego aspektu bardziej się trzymamy, o którym częściej pamiętamy? Pierwszy z nich, i obawiam się, że czasem może być tak, że właśnie tego przede wszystkim chwytamy się w naszym życiu, to to, co mówią o nas inni ludzie. Dawid, który pisze ten psalm, wyraża to: wielu mówi o mnie, nie ma dla niego ratunku u Boga. Chodzi tu o wielu, którzy są prześladowcami Dawida, którzy źle mu życzą, którzy wiedzą lepiej, którzy nie mają z nim po drodze, którzy mają o nim złe zdanie. Pomyśl, jak wielu ludzi ty, nieprzychylnych tobie, spotykasz w swoim życiu. Jak wielu jest takich, którzy wiedzą lepiej. Być może się ich boisz. Być może twoje życie jest bardzo skomplikowane i utrudnione ze względu na to, że oni funkcjonują wokół ciebie. Być może wiele robisz, aby zmienili swoje zdanie na twój temat. Próbujesz im się przypodobać. Starasz się jakoś załagodzić sytuację, bo ufasz, że może ostatecznie zmienią zdanie i podejście. Obawiam się, że jednak w wielu przypadkach tak się ostatecznie nie dzieje. To jest pierwszy aspekt. Zwracanie uwagi na to, co mówią o tobie inni. I jak często są gotowi ciebie przekreślić ze względu na to, kim jesteś, co zrobiłeś, co zrobiłaś, czego nie zrobiłeś bądź nie zrobiłaś. Ale jest drugi aspekt tego fragmentu. Ale Ty, Panie, jesteś tarczą moją, chwałą moją i Ty podnosisz głowę moją.
Bóg inaczej odnosi się do Dawida. Dawid wie, że może na Bogu polegać, że Bóg wyciągnął go już z wielu różnych doświadczeń, wyzwań i przeciwności. On wielokrotnie okazywał się tarczą dla Dawida. Wielokrotnie Dawid oddawał chwałę Panu Bogu w swoich pieśniach i nie tylko. I wreszcie to Pan Bóg był tym, który podnosił głowę Dawida, który sprawiał, że nie musiał się już wstydzić. Bo gdy wyznał swoje winy, kiedy pokutował, kiedy wyznawał swoją wiarę, wtedy niezależnie od tego, jak reagowali inni ludzie, Dawid mógł mieć poczucie, że jest pojednany z Bogiem, że podąża Jego śladami, że wypełnia Jego wolę. Zastanów się, co jest dla ciebie ważniejsze. To, jak spogląda na ciebie Bóg, czy też może to, co mówią o tobie inni. Wiele można usłyszeć na swój temat. Sam tego nieraz doświadczyłem. Ale nie to powinno być naszym dążeniem. Nie powinno być tak, że skupiamy się przede wszystkim na zaspokajaniu czyichś oczekiwań. Warto, abyśmy w ten dzień uchwycili się tego przekonania, że to w Bogu może być nasza siła, nasz pokój. To Bóg może zaspokajać nasze potrzeby. To On może sprawić, że poczujemy się chciani, docenieni, że to On zabierze nasz wstyd i nada nam poczucie naszej wartości, właściwe poczucie własnej wartości, podnosząc w górę naszą głowę. Bo inni często nas przekreślają. Inni często postawili już na nas krzyżyk i niezależnie od tego, jak będziemy próbowali się zachować, zrekompensować, czy zrobić jeszcze cokolwiek innego, nie będziemy w stanie ich przekonać. I trudno. Ale istotne jest to, jak widzi nas Bóg, do czego nas zachęca i jak niesamowitą łaską jest w stanie wśród nas działać. A zatem dziś, niezależnie od tego, jak się czujesz, a może właśnie szczególnie w Twoich doświadczeniach, trudach, w poczuciu, że nie spełniasz czyichś oczekiwań i że inni już dawno machnęli na ciebie ręką. I najchętniej byś może schował się pod ziemię, zupełnie gdzieś zakrył swoje oblicze. Pamiętaj, że to Pan Bóg może być Twoją tarczą. Że to Pan Bóg w momencie, kiedy do Niego przychodzisz, podnosi Twoją głowę. Odpuszcza, wybacza, daje kolejną szansę.
Pamiętaj, czyją własnością jesteś. Pamiętaj, czyje oczekiwania i czyje zalecenia powinieneś spełniać. Nie ludzkie, ale Boże. Niech to Boże Słowo dziś w nas pracuje i przynosi dobry owoc. Dobrego dnia. Zostańcie z Bogiem.